Zuza.
Co?
O, jest.
Ale fajnie, ale wysoko!
Mhm. Z taty błędnikiem.
Wow!
Wolniej.
Ale wysoko! Szybciej, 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 szybciej!
Ja pierdzielę, ja się boję.
Wow! Tak jest tak wysoko!
Ty my jeszcze wyżej idziemy. Ja pierdzielę, to to jest masakra w ogóle.
Ale fajnie! Jak ekstra! Wow!
Dobra, mamy chyba maksy... Nie, jeszcze do góry jedziemy.
O, wow. Nie, na dół.
Nie?
Na dół.
Na dół jedziemy? Nie.
Jak się leci w górę. Wow!
Z dziadzią byś mogła tutaj usiąść. Dziadzia i z ciocią Sylwią.
Ja, jesteśmy tak wysoko, że my jesteśmy prawie na górze.
Mhm.
My już chyba zjeżdżamy na dół.
Mamę nagramy, czekaj, jest mama, tam jest mama i Zosia. O.
Mogłam wybrać trampolinę.
Co, trampolina fajna też? No jak ja ci fundnę trampolinę, to wszyscy będą chcieli mieć ten dwie.
Tato, patrz!
Ale pięknie wysoko, co?
Ale patrz, nasza przyczepa tam jest!
Gdzie?
Tu!
To nie jest nasza podobno.
Tak, to jest nasza.
Schodzimy na dół.
No, to tak krótko.
Mhm.